Sponsorem tego filmu jest Instant Gaming. Na ich stronie możecie kupić klucze do gier po okazyjnej cenie. Spośród wielu legend, które krążą po Imperium, jedną z najdziwniejszych jest legenda o Legionie Przeklętych. Wiele różnych historii z różnych stron galaktyki. Ci, którzy wiedzą, gdzie i jak szukać, zauważają korelację pomiędzy różnymi pojawieniami się tych wojowników z innego świata, ich nagłym wsparciu w czasie rozpaczliwej bitwy i równie nagłym, niewytłumaczalnym ich zniknięciu, gdy walka się zakończy. Inkwizytor D. Merloriak, Ordo Kronos. W czasach końca, w czasach czterdziestego pierwszego tysiąclecia ery człowieka, gdy istniejące od dziesięciu tysięcy lat Imperium Ludzkości, tytaniczny reżim biurokracji i teokracji powoli chylił się ku swojemu upadkowi, zapadając się pod swoim własnym ciężarem i pod atakami obcych, mutantów i heretyków w różnych częściach galaktyki, w poczuciu powszechnej beznadziei, bojaźliwi ludzie opowiadali sobie legendy i mity ku pokrzepieniu serc. Opowiadali sobie o czasach prymarchów. Opowiadali, jak jeden z nich zmartwychwstał, by uratować ich imperium. Opowiadali sobie o imperialnych świętych, o boskim świetle imperatora ludzkości i jego aniołach śmierci, Adeptus Astartes. Wiele z tych legend oczywiście było nieprawdziwych. Były to przekręcone bajki albo anegdoty z gigantycznej galaktyki. Jednak przez ostatnie sto lat do agentów Inkwizycji, tajnej instytucji śledczej, która nieustannie nadzoruje życia i losy miliardów ludzi w całej Drodze Mlecznej, zaczęło coraz częściej dochodzić pewne wyróżniające się na tle innych anegdoty. Inkwizycja śledzi różne legendy i mity czy bajania zwykłych szarych obywateli. Inkwizycja zawsze musi być czujna, bowiem może się okazać, że to, o czym ludzie rozmawiają, to powierzchowna oznaka czegoś znacznie głębszego, działalności ukrytych kultów, aktywności demonicznej lub korupcji chaosu. Ostatecznie praktycznie wszystkie te mity, legendy i opowieści są uznawane za nieistotne, ale zawsze trzeba być ostrożnym. Jednak przez ostatnie sto lat inkwizycyjne Ordo Kronos szczególnie zainteresowało się pojawiającymi się coraz częściej tymi samymi opowieściami o tajemniczych Astartes, kosmicznych Marines odzianych w czarne pancerze, wyglądających jakby byli osmoleni, nigdy nie kontaktujących się z sojusznikami, pojawiających się jak gdyby znikąd, a potem po bitwie jak gdyby rozpływający się w powietrzu. Ponadto wszystkie te opowieści wspólnie twierdzą, że tam gdzie ci Marines stąpają, tam ich nogi są opływane językami ognia, a nawet całe ich pancerze wydają się płonąć z żywym ogniem.
W opowieściach maluczkich maryńsci są przezywani mianem Legionu Przeklętych. Mówi się o nich jak o strasznych zjawach, duszach przeklętych, potępionych Marines, którzy na wieki zostali skazani na odpokutowanie swoich grzechów przeszłości. Są to fantomowi mściciele, których dusze na wieki są podporządkowane zemście. Fakt, że ten tak zwany Legion Przeklętych pomaga imperialnym, nie powstrzymało Inkwizycji, żeby ich wyśledzić i potwierdzić, czym oni są. Zbyt dużo historii z różnych części galaktyki opowiadało te same szczegóły, więc opowieści o nich nie mogły być po prostu folklorem. Jednak żaden zakon Marines rejestrowany przez Inkwizycję nie pasował do opisu tych zjaw. W końcu po wielu dekadach tropienia i śledzenia historii o manifestacjach tych zjaw, Inkwizycja uznała, że w istocie tak zwany Legion Przeklętych musi być w jakiś sposób powiązany z osnową i spacznią. Legendy o Legionie Przeklętych zwykle są takie same. Opisują ich jako czarnozbrojne, płonące ogniem zjawy Marines, pojawiające się niespodziewanie na polu bitwy, gdy cała nadzieja jest już stracona, by wspomóc siły Imperium w czasie ich największej potrzeby. Wyłaniają się z Immaterium, by wymierzyć gniew Imperatora, a po zwycięskiej bitwie równie szybko znikają. Powiada się, że ci wojownicy żyją w przestrzeniach między rzeczywistością a spacznią. Mieszkają w nadziejach i snach ludzi zdesperowanych lub w jeszcze innym wymiarze, wiecznie rozświetlonym płomieniami nienawiści. Rzadko kto przetrwał naoczne zetknięcie z ich nagłą i niszczycielską ofensywą, a jeszcze rzadsze są przypadki tych, którzy zachowali po tym spotkaniu zdrowe zmysły. Upiorna legenda Legionu Potępionych znana jest w całej galaktyce, a nawet niewierzący wspominają o niej szeptem. Ci milczący czarnozbrojni wojownicy przypominają kosmicznych Marines. Ich osmolone zbroje zdobią wizerunki kości i płomieni. Nie należą do żadnego zakonu oficjalnie uznanego w Imperium. Gdy ich wrogowie otwierają ogień w kierunku legionistów, promienie melty i salwy plazmy często przenikają przez ich ciała, nie czyniąc najmniejszej szkody. Nawet w tych nielicznych przypadkach, gdy takie śmiercionośne bronie trafią potępionego legionistę śmiertelną raną, wydaje się to w ogóle go nie spowalniać. Karabiny boltowe noszone przez legionistów, choć wyglądem nie różnią się od tych używanych przez innych kosmicznych Marines, wystrzeliwują jednak płonące pociski, zdolne przebijać najtwardsze pancerze. Imperialni uczeni ustalili, że legioniści przeklęci są w stanie oddawać znacznie więcej strzałów, niż wskazywałoby pojemność magazynków ich broni. Nie zaobserwowano, żeby przeładowywali broń nawet podczas najdłuższych bitew.
Im bliżej zbliżał się końca czterdzieste pierwsze tysiąclecie, tym częściej pojawiały się w galaktyce historie o nagłych atakach Legionu Przeklętych. W czwartym wieku czterdziestego pierwszego tysiąclecia w bitwie o Godba uratowali oni pułk pancerny Gwardii Imperialnej przed atakami potworów tyranidów, tworząc wokół nich kordon obronny. W dziewiątym wieku wsparli kosmicznych Marines w ataku na Idarę, a w dziesiątym wieku uratowali Czarnych Templariuszy i marszałka Helbrechta przed mrocznymi Eldarami w bitwie o Tersuis. Jednak to szczyt trzynastej Czarnej Krucjaty był miejscem najczęstszego pojawiania się Legionu Przeklętych i to jednocześnie naraz w odległych częściach galaktyki. Gdy demon Be'lakor zaatakował falangę imperialnych pięści, Legion Przeklętych przepędził demonicznego księcia z pokładu, a gdy kosmiczne wilki abordażowały fortecę z czarnego kamienia, u ich boku zamanifestowali się płonący Astartes, oświęcając blaskiem swoich ogni niczym świętym światłem drogę do celu. Miesiące później, gdy odrodzony prymarcha Roboute Guilliman w czasie terrańskiej krucjaty zmierzał na Świętą Terrę, to Legion Przeklętych uratował prymarchę z niewoli Czerwonych Korsarzy i demonów Tzeentcha. A gdy mrok Cicatrix Maledictum przysłonił galaktykę, Legion Przeklętych walczył wszędzie tam, gdzie gasła nadzieja. Walczyli w dewastacji Baal, walczyli w bitwie o Armagedon czy w bitwie o Antagonis. Legion Przeklętych zdaje się pojawiać wszędzie tam, gdzie akurat Imperium potrzebuje pomocy lub wsparcia, by osiągnąć kluczowe zwycięstwo lub by uniknąć drastycznej przegranej. Wielu uczonych, zarówno kronikarzy Astartes, czy inkwizytorów ze wszystkich ordo, ale też i mnichów czy kapłanów, a nawet nawigatorów lub astropatów. Każdy z nich próbował rozwiązać zagadkę Legionu Przeklętych, każdy na swój własny sposób. Terrańscy scholarze wysnuli hipotezę, że Legion Przeklętych to rzeczywista i realna materializacja gigantycznych, traumatycznych wydarzeń, tak strasznych, że odbiły się one na psionicznej tkance immaterium. Według tych teorii wydarzenia takie jak masakra na Istvan pięć z początku herezji Horusa, rzeź kosmicznych Marines czy śmierć prymarchy były tak traumatyczne, że pozostawiły trwałe blizny na psychice wszystkich legionów pierwszej fundacji. Traumy te były tak głębokie, że przeniknęły nie tylko do zakonów, które powstały później, ale również do setek kolejnych zakonów powstałych w ciągu tysiącleci od tamtego burzliwego czasu. Wszyscy kosmiczni Marines, którzy pozostali wierni imperatorowi, mają głęboko zakorzenione w sobie przekonanie, że zdrajcy muszą odpokutować za swoje grzechy ogniem i furią. Możliwe więc, że zakonni psionicy, kronikarze Adeptus Astartes, odwołując się do tego przekonania, świadomie lub nieświadomie pośrednio przywracają do życia duchy poległych braci, katalizując obecną w nich samych i w ich braciach Astartes przekazywaną z pokolenia na pokolenie traumę zdrady herezji Horusa, traumę tak silną, że psionicznie wpływa ona na osnowę, która zmienia chęć zemsty w fizyczne zjawy.
Według uczonych propagujących tę hipotezę, pochodzenie Legionu Przeklętych to właśnie ta płonąca wiara i gorliwość zakonów Marines w konieczność ukarania winnych. To właśnie to przekonanie nadaje upiorom z Legionu Potępionych ich fizyczną formę. Niektórzy bardziej radykalni scholarze mają inną hipotezę, zgodnie z którą Legion Potępionych to rodzaj zbiorowej halucynacji, wywoływanej pośrednio przez całą ludzkość. Halucynacji, która wzmocniona energią psioniczną czasem może zamanifestować się w rzeczywistości. Scholarze ci uważają, że podświadoma siła nadziei jest tak potężna, że w połączeniu z psychicznymi zdolnościami drzemiącymi w umysłach ludzi i zastrzykiem adrenaliny, jakim może być obawa przed nieuchronną śmiercią, może stać się rzeczywistością. Kluczowym elementem tej teorii jest przekonanie, że choć pojedynczy człowiek może mieć zaledwie maleńki fragment psionicznej lub mistycznej zdolności, to niezliczone biliony ludzi zamieszkujących Imperium wytwarzają rodzaj psychicznego rezerwuaru, który może być wykorzystany w sytuacjach ostatecznych, nawet nieświadomie. A że Adeptus Astartes ucieleśniają zarówno nadzieję, jak i grozę dla Imperium, a formą zarazem wybawienia, jak i zemsty jest sylwetka kosmicznego Marine, tak też właśnie zjawy wyglądem przypominają płonących ogniem zemsty Astartes w czarnych zbrojach. Istnieje jeszcze jedna opowieść, historia o przeklętym zakonie kosmicznych Marines skazanym na wieczne potępienie. Opowieść ta mówi, że Legion Przeklętych był kiedyś zakonem kosmicznych Marines, który został pochłonięty przez płomienie Immaterium i odrodził się w bardziej złowrogiej formie. Według tej legendy Legion to potępiony zakon ognistych jastrzębi. Ogniste jastrzębie to sukcesorzy Ultramarines pochodzący z dwudziestej pierwszej fundacji. Fundacji nazwanej Przeklętą z powodu losu, jaki spotkał wszystkie zakony tej fundacji. Każdy z nich bowiem nosi na sobie jakiegoś rodzaju ponure brzemię. Ogniste jastrzębie uchodziły za okrutnych Marines, nawet na tle innych Astartes nie przejmujących się ludzkim życiem ani stratami w cywilach. Ogniste jastrzębie żyły w toksycznej kulturze prawa silniejszego. W walce dokonywali zbrodni na całych populacjach. Często wypinali się na swoich własnych sojuszników, opuszczając fronty wojny, nie koordynując swoich działań, czy nawet narażając sojuszników na niebezpieczeństwo. W taktykach wojennych uwielbiali walkę na bliski dystans i walkę wręcz. Z tych samych powodów, dla których inni Marines nie lubili walczyć u ich boku, tak wysocy lordowie Terry uwielbiali ogniste jastrzębie jako zakon, który nie zadawał zbędnych pytań i robił wszystko, co mu się kazało, nawet najbardziej chore i zbrodnicze rozkazy. Ogniste jastrzębie zostały wysłane przez wysokich lordów Terry jako jeden z zakonów stanowiących siły pacyfikacyjne wobec buntowników z Badab. Wielu historyków uważa, że konflikt, który można było rozwiązać dyplomatycznie, rozpoczął się nie wcale przez Hurona czy jego strażników Wiru, a właśnie przez ogniste jastrzębie rwące się do walki.
Mając gdzieś ostrzeżenia strażników wiru, jeden z okrętów Jastrzębi wbił się prosto w strefę kontrolowaną przez strażników, co skutkowało jego abordażem przez wojowników modliszki. Mistrz zakonu Stibor Lazarek uznał to za wystarczający pretekst, by cały swój zakon wysłać od razu do walki, rozpoczynając długą i bezsensowną wojnę domową pomiędzy kosmicznymi Marines. Dekady później cały zakon zniknął bez śladu, gdy jego okręty wskoczyły w osnowę i nigdy z niej nie wyskoczyły. Zakon został ogłoszony przez Imperium jako stracony, jednak w sektorach, w którym ogniste jastrzębie zaginęły, w kolejnych latach wrogowie Imperium byli odnajdywani jako pokonani i rozbici przez nieznane siły. Mechanicum odnalazło dwie trumny z ciałami Marines w zbrojach ognistych jastrzębi, jednak których ciała były strasznie zmutowane przez spacznie i w głębokiej fazie rozkładu. A po jednej z kolejnych bitew z orkami w sektorze, gdy siły obrońców zostały wsparte przez zjawy w czarnych zbrojach otoczone płomieniami, na polu bitwy odnaleziono sztandar z wyobrażonym płonącym jastrzębiem i wypisanym mottem: za imperatora nawet po śmierci. Pod sztandarem znajdowała się zaszyfrowane urządzenie kronikarskie. Mechanicum odtworzyło dzięki niemu zapiski i poznało los ognistych jastrzębi. Według później opowiadanych przez imperialnych żołnierzy legend, zakon ognistych jastrzębi zaginął w osnowie, a spacznia zaczęła przemieniać ich ciała. Większość zginęła w agonii, ale ci, co przeżyli, przysięgli sobie mścić się na wrogach imperatora tak długo, jak zdołają przeżyć, ale nawet także po śmierci. I w ten sposób stali się Legionem Przeklętych, upiornymi zjawami, powstałymi z martwych duchami zakonu ognistych jastrzębi, potępionych na wieki, jako kara za grzeszną przeszłość ich zakonu, na zawsze zmuszeni w cierpieniu do mszczenia się na wrogach imperatora i ratowaniu tych, których za życia porzucali na pastwę losu. Jakakolwiek z tych historii jest prawdą lub kłamstwem, w mrocznej przyszłości czterdziestego drugiego tysiąclecia, w czasach, których istnieje tylko wojna, piekielne zjawy wymierzają gniew Boga Imperatora wszystkim wrogom ludzkości, siejąc terror i panikę zarówno wśród sojuszników, jak i wrogów. To wszystko ode mnie na dziś. Bardzo dziękuję osobom, które mnie wspierają. Dziękuję osobom, które mnie wspierają przez YouTube, w zamian za co dostają wcześniejszy dostęp do moich filmów. Jeżeli chcesz mnie wesprzeć jednorazową wpłatą, możesz to zrobić poprzez link do zrzutki kropka p l, który znajduje się w opisie. Dziękuję też moim patronom z platformy Patronite, w tym Oskar Prusek, Borys Kraus, Paweł Max, Kacper Cymborowicz, Piotr Marzec, Damian O, Jakub Strus, Adam K, Hatori Kurze, Krystian Niesiobęcki, Jakub K, Adrian Rustom, Łukasz Jeziorski, Jakub Smaga, Hejter Kitan, Tomasz Maciejowski, Mikołaj Rutkowski, Piotr P, Mikołaj Dudziak i Kuba Zini. Pamiętaj o subskrypcji, polajkowaniu i tak dalej. Pozdrawiam.